Raz na jakiś czas będą nam wrzucali, żebyśmy się poróżnili i żebyśmy za czymś poganiali jakąś wojenkę światopoglądową, jak to oni mają w zwyczaju. Ja naprawdę nie boję się, że tutaj za drzwiami czeka dyżurna brygada homoseksualistów, którzy natychmiast chcą zdeprawować moje dziecko i całą moją rodzinę. Ja się autentycznie boję tego, co będzie, kiedy moje dziecko pójdzie do niezabezpieczonej szkoły. Na waszym miejscu tego bym się bał dużo bardziej niż tych bredni ideologicznych, które próbują nam dzisiaj opowiadać. I będą jeszcze kręcić tę historię z LGBT, ile się da, bo oczywiście znaleźli sobie wroga, bo oczywiście mają znowu metodę, żeby szczuć jednych ludzi na drugich. Dla mnie ten obraz z weekendu z tymi policjantami pilnującymi kamiennego Jezusa to było po prostu jak z tej pieśni religijnej o tym, że darmo kamień wagi wielkiej na grób toczyli, zbrojnej straży użyli. Żeby Jezus, broń Boże, nie wyszedł do tych ludzi. I dzisiaj zacny skądinąd ksiądz z Bazyliki Bożego Ciała tłumaczy, ale myśmy tej policji nie zapraszali, a nie mogliście jej wyprosić? A wyobrażacie sobie, co by było, gdyby wyszedł proboszcz i powiedział: panowie, odsuńcie się stąd, nie blokujcie mi kościoła, kościół jest dla wszystkich. Każdy tu może wejść, to jest istota kościoła. To czy policjanci by tam dalej stali? Wiecie, to jak też nasz kościół miejscami, bo nie mówię oczywiście w całości, mój kościół, do którego należy, nie zdaje egzaminu w tej sytuacji, to ja nie wiem jeszcze, jakie się muszą egzaminy wydarzyć, żeby on je zdał. Natomiast patrzę na tę całą sytuację naprawdę z oburzeniem i zastanawiam się, co jeszcze wymyślą, żeby nas między sobą skłócić, żeby jeszcze bardziej tę całą atmosferę w chory sposób, sztuczny sposób podgrzać. Co myśmy dali z siebie zrobić tej bandzie gamoni, którym płacimy jeszcze w dodatku ze swoich pensji? Będą mi jeszcze rodziny teraz bronić. Znaleźli się obrońcy, nieproszeni. Wy mi przede wszystkim załatwcie, żeby mi się gospodarka nie przewróciła w tym kraju. Wy mi załatwcie, żeby ochrona zdrowia działała, kiedy nie daj Boże będę potrzebował ja albo moi bliscy działania. Żeby szkoła była bezpieczna, to mi załatwcie. A nie bierzcie się za obronę mojej rodziny, bo z tym sobie sam poradzę. Dostatecznie dużo mam rozumu w głowie. Znaleźli się ojcowie narodu. Znaleźli się tatusiowie.